Hej, proszę serdecznie w kolejnym odcinku serii Pokemon Let's Go Pikachu. No i ostatnio zakończyłem grę właśnie w Fuchsia City pod stadionem, który w dzisiejszym odcinku planowałbym odwiedzić. Ot tylko pytanie, czy moje boksy są na wystarczająco wysokich poziomach, by móc sobie podołać z tamtejszymi trenerami. No ale myślę, że z Nidokingiem i Starmie u boku powinienem sobie jakoś dać radę. Na dobrą sprawę mogę też wziąć Dratiniego na razie z Pokebola, sobie troszkę z Dratinim pochodzić, tak więc jest i nasz świeżaczek Dratini, który tak jest, z radością za nami podąża. No dobrze, no to co? Wchodzimy na stadion i podejmujemy jego wyzwanie. Tak więc jak widać, stadion ten troszeczkę różni się od pozostałych. Czekać nas tu będzie pewna przeszkoda i zaraz się o niej dowiemy. Yo, przyszły czempionie! Mamy tutaj Safari Zone Fuchsia City, gdzie można złapać różne Pokemony. No, czy to już jest Safari Zone, to chyba nie do końca, ale dobra. No i też mamy tutaj stadion, na którym witamy trenerów i można spotkać też różne Pokemony. Jednak, żeby wejść tutaj, musisz złapać co najmniej 50 gatunków Pokemona i tak, udało się złapać 85 gatunków. To oznacza, że jesteś godnym podjęcia wyzwania tego z Dyżymu, tak więc... <laughs> Co, wystraszyłem cię? Powinienem... Albo I should use my indicate style to confirm this. Aha, użyję mojego jakby stylu, albo mojego, może powiedzmy stylu ninja, aby zniszczyć cię w walce. Dobra, tak więc oto był i lider i... Ha, jestem zawsze zaskoczony za każdym razem. Wygląda dokładnie tak jak ja, a teraz leć dalej i sam doświadcz jego ruchów na sobie. Aha. No i dobra, tutaj we mgle właśnie pojawiają się ściany, które oczywiście będą blokowały nam przejścia. Wystarczy, że zaczekamy chwilkę, aż pojawi się mgła ponownie i widzimy już, jak iść. Tak więc, cóż, zaczniemy walkę od trenera tutaj. Stój! Co myślisz o niewidzialnych ścianach na tutejszym stadionie? Widzialno-niewidzialne ściany są delikatną przeszkodą, ale nie jakąś dużą, więc teraz Tamer, nowy rodzaj trenera chyba, Phil. Tamer, czyli taki jakby pogromca, taki, no wiecie. Kurczę, jakby to określić? <sighs> Dobra, mniejsza o większość. W każdym bądź razie tak, mam do czynienia z Nidoriną, wyższą formą Nidorana, samiczki. No i dobra, do walki z Nidoriną mógłbym użyć Nidokinga, to byłoby najlepsze rozwiązanie, ale spróbuję powalczyć z Starmie. Spróbuję powalczyć z Starmie, tak więc leć Starmie, wycofka Dratiniego. No i teraz Starmie w akcji, zobaczymy, czym oberwę. Crunch, o nie, to był najgorszy ruch, jaki mogłem dostać, tak na dobrą sprawę, ale no gdyby nie to obniżenie defensywy, to byłoby dobrze. A tak, no to jest, muszę zmienić Starmie. No nie. Chociaż wiedziałem, że Nidorina może mieć tego cruncha, tak się zastanawiałem, czy ma. No ale jednak okazało się, że tak i jeszcze ten defense drop, no to już w ogóle. Dobra, więc Nidoking w takim razie. Nidokingowi robi to tyle co nic, jemu nie obniżyło defensywy, gdzie tu jest sprawiedliwość i prawo. Dobra, więc zakopujemy się pod ziemię. Tak, Nidorina ponownie crunch, oczywiście na nic się to nie zda i mój Dig, który chyba będzie nawet w stanie wykończyć Nidorinę. Pamiętajmy, że mamy na tym staw, a siła 80, no to nie mało. Dobra, tak więc, dobra, udaje się pokonać Nidorinę. Dobrze, więc po 500 punktów expa, Dratini nawet 600, on ma boosted expa za to, że jest z parku? A to ciekawe. Dobra, tak więc teraz Nidorino. Zaraz, tylko tak zerknę na statystyki. Aha, nie zobaczę teraz tego. Nie. Chciałem zobaczyć, jakie ma OT. Dobra, no to co? Chyba Starmie wyśle od razu. Myślę, że mój Psychic będzie w stanie wykończyć Nidorino. Nie będę już kombinował z tymi wycofkami. To byłoby troszeczkę chyba za dużo dla Starmie. Dobra, to więc Nidorino. No i dobra, z mojej strony Psychic, czy wystarczy? Zaraz zobaczymy. I boom. Dobra, wystarczyło. Nidorino akurat jest słabszy, jeżeli chodzi o defensywy niż Nidorina. Tak więc rozwalenie tutaj nie było większym problemem. Dratini znowu level. No i fajnie, dobra, wow, widzę, że masz to, czy coś w tym stylu. Dobra, zerknę teraz jeszcze raz na Dratiniego. Czy on ma moje OT, czy ma OT poprzedniego właściciela? Check summary, tak o. No tak, ma moje... Nie, ma moje właśnie. <laughs> Czemu on ma boosted expa? To mnie zastanawia. ID number 55. No 55. No cóż, najwidoczniej Poxy z Pokemon Go mają jakieś boosty. Ta gra ciągle mnie zaskakuje na swój sposób. Dobra, tędy droga, tu są jakieś zawijasy, kręte zakręty i kolejny trener. Siła nie jest jedynym kluczem w Pokemonach, rozumiesz to? Walki Pokemon to też strategia. I pokażę ci strategię, którą mogę pokonać brutalną siłę.
No, zobaczymy. Póki co ja w sumie korzystam raczej właśnie z brutalnej siły. Aczkolwiek czy tak brutalnej, to się okaże. Dobra, Muk kontra Dratini. Oczywiście Dratiniego momentalnie muszę wycofać, no bo to nie jest dobry poks do walki z Mokiem na poziomie o 30 leveli wyższym. Muszę wysłać Nidokinga. Wysłanie Starmie może być troszkę ryzykowne ze względu na to, że ten trener może użyć jakichś ciekawych lub mniej ciekawych dla mnie ruchów. Stąd też Nidoking i Toxic. Doskonale. Udało mi się zniwelować ten atak. Właśnie tego się spodziewałem. Dobra, z mojej strony Dig. A Mok co zrobi? Minimize. No trochę się tego obawiałem właśnie, że będzie zwiększał sobie tak zwaną unikliwość, czyli będzie prościej go trafić, że właśnie trudniej go trafić. Na odwrót. I jeszcze Protect. O nie. O nie. Czyli mój Dig w zasadzie będzie zniwelowany totalnie. Dobra, zobaczymy, czy jeszcze raz użyję Protecta, ale myślę, że chyba tak. Moonblast? Serio? Dobra, czy użyję Protect? Nie użył. Dobra. Trener na szczęście inteligencja nie jest na aż tak wysokim poziomie. Dobra, Moonblast. To jest atak baśniowy, on będzie nieefektywny. Nie wiem z myślą o jakim typie tutaj ten Moonblast tak naprawdę. Dobra, spróbuję Trasha. Mam nadzieję, że trafię. Mógł Protect. No dobra, widzę, że ten trener będzie sprawiał troszkę kłopotów. Dobra, próbujemy jeszcze raz. Trash. Trafi? Trafi. Załatwi? Załatwi. Dobra, Muk załatwiony. Dobra, więc teraz będzie kolejny Pokemon. Dobra, Dratini prawie 900 punktów expa. Dwa levele do przodu. Dobra, i kolejnym poksem będzie Beedrill. Dobra, do walki z Beedrillem użyłbym może Arcanine'a. W sumie niech się przyda na coś. Mój Flare Blitz zdejmie go od tak. W sumie Arcanine przyda mi się na niektóre Pokemony tutaj, no bo jakby nie było, trujące czasami są połączone z typem trawiastym bądź robaczym. I właśnie ten gym jest, no <laughs> jak już zauważyliście, typu trującego właśnie. Możesz ty znowu Protect. No właśnie ten gość stosuje taktykę właśnie Toxic plus Protect. Toxic to jest zarzuca stan mocnego zatrucia, które z tury na turę zabiera coraz więcej. Stąd też w połączeniu z takim na przykład denerwującym Protectem sprawdza się to naprawdę nieźle. Dobra, Beedrill padł na hit. Oczywiście. Także Beedrill pada, no dwustronne obrażenia wsiądą i to pewnie niezłe. No, ponad 1/3 HP. Ale co tam? Co? Jak to? A tak to, wygrywamy kolejny mecz i idziemy dalej. Dobra, teraz będzie kolejny nowy typ trenera, jakim będzie żongler. Swego czasu byłem magikiem, ale zawsze marzyłem o staniu się ninją i dołączę do tego gymu.
Dobra, więc żongler Kirk. Sami się bić i żonglerzy z kolei mają bardzo często Pokemony, czy no też trujące, ale czasami też i psychiczne na przykład. No, w tym przypadku ducha. Dobra, myślę tutaj też Arcanine'a, myślę. Crunch powinien być w stanie tego Hauntera załatwić. Pytanie tylko, czy on mnie czymś nie załatwi. Jakąś hipnozą, czy czymś w ten deseń, zaraz zobaczymy. Toxic, off, zatrucie, wszędzie, wszędzie taka ta toksyna. No, ale miłość naszego Arcanine'a do nas sprawiła, że trucizna zniwelowana i możemy śmiało uderzyć Crunchem, który powinien załatwić sprawę, gdyż Haunter nie jest jakoś defensywny. No i też tak się dzieje. No, w sumie Haunter też jest Pokemonem trującym, więc pasuje do tego stadionu w sumie. Dobra, Dratini level 14. No i poznaje ruch Dragon Rage, zabierający dokładnie 40 HP. Sobie jak na level, który ma, no już po mnie. To całkiem spoko jest ruch. Dobra, trener za trenerem. Zobaczmy, czy pokażesz moją specjalną technikę. No, zobaczmy. Dobra, tak trener następny. Na razie idzie nieźle. Żongler Harry, który wysłał do walki Hauntera ponownie. Tak, trzyma tych pokeboli. Swoją drogą ma 3 pokebole i jeszcze 2 pokebole w rękach. Ciekaw jestem, czy tamten też miał tyle. Czy to jest adekwatne do ilości posiadanych faktycznie Pokemonów. Dobra, się okaże. W każdym razie wycofka. Leci, leci, leci. Arcanine. I Shadow Ball w moją stronę. To zaboli, nie ma to tamto, gdyż spec atak no właśnie jest dosyć mocną stroną Hauntera. A Shadow Ball stab no groźnie. Dobra, Crunch. Dobra. Arcanine daje radę na tym gymie, przynajmniej jak jakieś duchy czy robaki wchodzą. Dobra, Dratini level 15 i co dalej? Kolejny Haunter. Dobra, zostajemy w polu walki. Dobra, kolejny Haunter. No to kolejny Crunch. Sucker Punch? Protect! Dobra, poprzedłużać walkę chce przeciwnik. No, średnio mi się to podoba, ale patrzcie, wysłał drugiego Pokemona i wciąż ma dwa Pokebole w ręku, więc jednak ta ilość Pokeboli nie jest adekwatna do ilości posiadanych Pokemonów. Silny ten Sucker Punch, kurczę. Dobra, ale w każdym razie jeden cios załatwia Arcanine'a. Swoją drogą też jest fajna tutaj ta sceneria tego gymu, tak teraz, że no wcześniej zwróciłem uwagę na te właśnie golbaty wycięte w drewnie, na te Venomota. Wygląda to naprawdę, naprawdę fajnie.
Podobną grafiką, ale nawet i lepszą mają nas zaskoczyć w kolejnych grach Pokemon. Ale to zobaczymy. Dobrze, więc udaje nam się pokonać Hauntera. No i co? No i tyle. Przydałby mi się podleczyć tego Arcanine'a, bo tak ma trochę mało tych HP, ale przydadzą mi się. Ej, oszukałeś mnie. Dobrze, więc tak, jakaś torba, jakiś lek. Coś mam gdzieś Medicine Pocket, zawsze tego szukam. Super Potion, może być. Jeden styknie. Na razie tak, dobra. No i co my tu dalej mamy? Dalej mamy przejście, jak tu się idzie. Tędy. Mgła mogłaby się pojawić, to bym widział więcej. Dobra, kolejny trener, tam jest jeszcze trenerka i lider niedaleko. Też uczyłem się sztuki ninja pod okiem mistrza Kogi. Sztuki ninja mają długą historię używania różnego rodzaju stworzeń. Albo mają tradycję po prostu używania stworzeń. Dobra, więc tutaj trener Edgar chce mi się bić i wysłał walki Arboka. Zastanawiam się, czy nie wysłać Starmie, chociaż Arbok też ma ruch Crunch. I to mnie troszeczkę przed użyciem Starmie powstrzymuje. Chyba faktycznie wyślę Nidokinga. Widzę, że on tutaj zbija furora, jest podwójnie odporny na ruchy typu trującego, jest w sumie odporny na wiele rzeczy. <laughs> Ma niezły typing. Dobra, Poison Jab. To oczywiście zrobi tyle co nic, no jest też Pokemonem sam w sobie trującym, także nie da się go otruć. No i dobra, Dig w takim bądź razie. Oczywiście Nidoking też ma słabości, nie ma to tamto, nie, ale na ogół na ten gym jest naprawdę dobrym Pokemonem. Tym bardziej, że ma chociaż jeden ruch ziemny. No oczywiście później będę miał możliwość nauczenia go lepszych ruchów. Wiadomo, ale no na razie trzeba używać tego, co się ma. Dobra, level 44, ależ wyprzedza część drużyny o dwa poziomy. Dobra, Dratini też sobie rośnie. I coś jeszcze, ktoś jeszcze rośnie? Nie, no i kolejny Arbok. Zaryzykuję wysłanie Starmie w tym momencie. Mam Psychic, chociaż wątpię, żeby on na Arboka wystarczył. Myślę, że minimalnie HP zostanie. No i poza tym, tak jak mówiłem, Arbok może mieć crunch, ma też nie najgorszy atak, więc jest nawet szansa, że mnie wykończy. No ale dobra, zobaczymy. Nie dramatyzujmy zawczasu. Może się uda. Ha! Udało się! Nie doceniłem siły Starmie. Jak to mawiał profesor Oak w animce, jak masz Starmie, nie potrzebujesz armii. No i coś w tym jest. Dobra, więc coś jeszcze wysyła, nie popatrzyłem co. Kolejnego Arboka. Trzy Arboki, trzy kobry. Dobra, jeszcze Psychic.
I pyk. Dobra, kolejny Arbok załatwiony. No akurat na ten gym to mam dobre poksy. W sumie na każdy gym chyba miałem w miarę dobre poksy. Może poza pierwszym, chociaż też miałem przecież Nidorana z double kickiem i tak dalej. Au. Nieźle płacą tutaj. Więc na dobrą sprawę opłaca się wyzwanie tego gymu podejmować. Mistrz Koga jest, bo mistrzowi Kodze sztuki ninja przekazywane są z pokolenia na pokolenie. To tradycja od 100 lat, od setek lat. A nie wiem, czy jakby twoja rodzina ma jakieś tradycje? No cóż, trudno mi się do tego odnieść. W każdym razie trenerka w walki Ivysaura, Pokemona trawiastego, rzecz jasna, no to z mojej strony Dratini. I tak się zastanawiam, czy wysłać Starmie, czy wysłać Arcanine'a. I chyba wyślę... No właśnie, nie, no gdzie się bić? Z czym do ludzi? Wyślę Arcanine'a, bo on tutaj zalega pewnie z expa i poziomem. Chociaż nie, no szkoda, że na statystykach tutaj jak się wymienia poksy nie widać, ile on ma expa. To jest troszkę słabe. W poprzednich grach, no może nie zawsze, ale często to było. Solar Beam, czyli mam na spokojnie turę wejścia, więc mogę teraz użyć jakiegoś Flare Blitza na przykład na spokojnie. Bez obaw, że zostanę poraniony jego atakiem. Tylko swoim. <laughs> Dobra, Ivysaur padł. Znów mi się oberwie. A jakże? Dobra, Dratini level 18. No i dobra, kolejnym poksem będzie Weezing. Dobra, do walki z Weezingiem faktycznie użyję Starmie, gdyż Weezing jest dobry w defensie, ale spec defense no to już troszeczkę gorzej. No to myślę, że Starmie jakoś podoła. Skoro był w stanie rozwalić Arboki, no to Weezinga chyba tym bardziej. Dobra, Weezing, poziom 4-2. No to się okaże, czy będę w stanie to rozwalić. Potężny Psychic i... no się udało. Się udało, dobrze jest. Dobra, 602 punkty expa, no i pokonaliśmy Annie. A, jesteś bardziej utalentowany niż myślałam. Albo uzdolniony, albo masz więcej umiejętności. No i dobra, chyba prawie udało mi się dojść do lidera. Ściany, pokażcie mi, którędy iść. Kędy droga. Bo nie ogarniam. Ha, tędy. No i udało nam się dotrzeć do samego lidera. <clears throat> Albo i nie. <laughs> Aha. Zwykły dzieciak jak ty chce mnie wyzwać? Dobra, więc... Ten przez swoją śmiałość przyprawia mnie o ciarki, czy coś w tym stylu. W każdym razie pokażę ci terror mistrza ninja. Czyli co, 4 Pokemony na jednego? Nie, no oczywiście nie.
Tak więc moi przeciwnicy nie mogą liczyć na wsparcie z mojej strony, ponieważ sama trucizna ich wykończy. Czy coś w tym stylu, tak więc <clears throat> zacznij się zaraz horror, albo trujący horror. No, czy to będzie takie straszne? Dobra, w każdym razie lider Koga chce mi się bić i pierwszym Pokemonem, którego wyślę, jest Weezing. No dobra, zaczynamy Dratini. Niech się wyekspii, a co tam? Dobra, teraz pytanie tylko, co on zrobi. No oczywiście ja bym wysłał Starmie, ponieważ Starmie jest najlepszym wyborem na Weezinga tutaj. Z drugiej strony też nie najgorszym byłby Nidoking, ale Starmie jest trochę lepszym. Chociaż zależy, co zrobi jeszcze Weezing. Explosion! O nie. Explosion! I załatwi mnie to, na pewno. Dobra, więc Weezing się zdetonował, rozwalając mi Starmie, co troszeczkę komplikuje sytuację. Jeszcze cios krytyczny, jej! Dobra, co będzie kolejnym poksem? Ja nie wiem, co będzie jego kolejnym poksem. Ciekawe, czy się dowiem. No nie dowiem się, no dobra, no to muszę coś wysłać w ciemno. Primeape czy Arcanine? Wiem, że on ma chyba Venomotha w teamie, ale czy go teraz wyślę, to jest dobre pytanie. Dobra, zaryzykuję. Wyślę Arcanine na front. I Mok. Dobra, jak Mok, no to ja muszę się wycofać i wstawić do walki Nidokinga. Dobra, troszeczkę głupi sposób straciłem Starmie, no ale trudno. Szkoda, że na Dardim jakiegoś Protekta nie miała. To bym załatwił tego Explosiona od tak. Dobra, Mock Protect oczywiście na nic to się nie zdało, więc ten Protect pewnie będzie mógł się wybronić przed moim Digiem, co jest trochę słabe. To Minimize. Moonblast. Co oni mają z tym Moonblastem na Moku? Dobra, byle nie Protect, byle nie Protect, nie ma Protecta, dobrze. Dig, pięknie. I Moonblast. Moonblast ma taki efekt, że może obniżyć właśnie spec atak. I w sumie nic złego farta. Dodatkowy efekt, na którego jest chyba z 10% plus kryt. No to nieźle. Dobra, wybrania się skubaniec. Ale spoko, damy radę, jest w zasięgu mojego uderzenia. Dobra, tak więc Trosh! Nidoking znów ratuje sytuację. No dobrze, kolejnym monem mojego przeciwnika będzie, co to będzie? Zaraz się okaże. Venomoth, o właśnie. Dobra, jak Venomoth, to ja wyślę mojego Arcanine'a. Mam tylko nadzieję, że Venomoth nie będzie szybszy. Choć szczerze mówiąc to wątpię, no. A tutaj Venomotha bynajmniej nie jest szybkość. A raczej jego specatak. No dobra, w każdym razie Venomoth. Który to ma level 44. Wysoko. No ale dobra, myślę, że damy radę. O, żeż ty znowu Protect.
Dobra, starcie z Venomotem. No oczywiście to starcie pewnie się zakończy tak, że Flare Blitz i leży, ale... O ile ja nie będę leżał, bo to ma wysoki level i może mieć sporo HP. Jeden cios. Dokładnie. Ja wiedziałem, że dasz radę Arcanine, pięknie. I teraz pytanie, czy da radę? 12 HP, pięknie. Dobra, pozostaje jeszcze jeden Pokemon i jest nim Golbat. Dobra, leć Pikachu. Dawno się Pikachu nie biliśmy. Leć Pikachu. Chociaż wątpię, żeby jeden Thunderbolt dał radę temu Golbatowi, bo też będzie miał pewnie wysoki poziom, ale... Dam radę. Dobra, nasza gwiazda wchodzi do akcji. Zobaczymy, jak sobie podoła przeciwko Golbatowi Thunderbolts. I pięknie. Jednak się udało. Jak zwykle nie doceniam mojego Pikacza. Dobra, 600 punktów expa, niewiele, bo niewiele. I Dratini level 20. Jest ok, no i bez większego problemu w sumie pokonaliśmy Kogę. No troszeczkę ten Explosion mnie tutaj namieszał, ale poza tym jest ok. Dobra, dałeś dowód, że jesteś godzien odznaki. To tak w domyśle. Proszę, oto odznaka ducha. Albo duszy. Dobra, więc mamy odznakę od Kogi. Teraz z tą odznaką Pokemony do poziomu 30, 60 będą ci posłuszne nawet te z wymian. Ale weź też to. Ten 27 z duchem Toxic. W tym techemie zaklęta jest, albo zamknięta jest technika Toxic. To pradawna technika przekazywana mojej rodzinie od 400 lat. Kiedy uderzysz Toksikiem, to Pokemon będzie, toksyna będzie zabierała z tury na turę coraz więcej. To na pewno steroryzuje twojego przeciwnika. No okej, fajnie, bo jakby się z tym... Ach, no tak, ściany zniknęły. Naprawdę niesamowite, jak przerażający może być ninja w dzisiejszych czasach. Tak więc tak, Dratini zadowolony jest, że udało nam się pokonać Gym. Tak, radośnie patrzy na naszą odznakę. Dobrze więc... Swoją drogą ciekawe jest to, że tak Dratini sobie lata. No okej. To tak. Muszę podleczyć moje poksy, bo najbardziej się to właśnie Star mi oberwało. No i co? No i to chyba było na tyle w dzisiejszym odcinku. Poszło dość sprawnie. Myślałem, że na tym gymie zejdzie mi się trochę dłużej. A tu tak łatwo przyszło i łatwo poszło. Dobra, więc myślę, że też w dzisiejszym odcinku będzie to wszystko, bo już na więcej dzisiaj nic nie planowałem. W kolejnym odcinku udamy się na pewną ciekawą ścieżkę, na której to będzie można sobie trochę polatać dosłownie i pokonać całkiem sporo różnych trenerów. No ale tym myślę, że zajmiemy się już w kolejnym odcinku z serii Pokemon Let's Go Pikachu. W dzisiejszym filmie to będzie wszystko, więc ja z wami żegnam. Żegna się też z wami Dratini, który Rozgląda się. Dobra, więc ja z wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnym filmie z serii. To do usłyszenia. Cześć.